Światło. Odwieczna forma energii znana od zarania dziejów. Dla nas wszystko zaczyna się od słońca, które stanowi źródło światła i życie dla całego układu słonecznego. Nawet Einstein doszedł do wniosku, że wszystko, z czego jesteśmy zbudowani, zawiera światło. Życie zostało zapoczątkowane dzięki słońcu w procesie fotosyntezy. Rośliny pochłaniają światło, a wszystkie organizmy żywe je emitują. Ludzie emitują światło podczerwone, co można zaobserwować za pomocą noktowizorów. Od wieków zdajemy sobie sprawę, że światło ma duży wpływ na organizm. Plastry LifeWave do fototerapii wykorzystują światło do pobudzania naturalnych mechanizmów regeneracyjnych organizmu, zapewniając konkretne korzyści dla zdrowia. Oto jak działa ta technologia. Najpierw należy przykleić plaster w określonym miejscu na ciele. Tam, gdzie plaster przykrywa skórę, światło podczerwone emitowane przez organizm jest odbijane z powrotem do tkanek. Powoduje to pobudzanie skóry, a w konsekwencji stymulację określonych obszarów mózgu. Następnie mózg wykorzystuje naturalny przepływ energii w organizmie i jego zdolności do samoleczenia. Zobaczmy, dlaczego jest to ważne na poziomie komórkowym. Na przykład wiele naszych plastrów pomaga neutralizować wolne rodniki, czyli cząsteczki tlenu, które uszkadzają białka komórkowe i przyczyniają się do powstawania widocznych oznak starzenia. Kiedy organizm jest za pomocą fototerapii pobudzany do uwalniania własnych przeciwutleniaczy, wolne rodniki zostają w naturalny sposób zneutralizowane. Plastry LifeWave do fototerapii przyczyniają się do wytworzenia środowiska, które umożliwia organizmowi optymalizację zdolności do regeneracji i zapewnia konkretne korzyści dla zdrowia, bez stosowania szkodliwych leków i środków chemicznych. Dzięki temu można dłużej zachować zdrowie i młodość. Aby dowiedzieć się więcej, skontaktuj się z dystrybutorem lub odwiedź stronę lifewave kropka com. LifeWave. Żyj długo i szczęśliwie!